<laughs> Uśmiech. Halo, halo, już jesteśmy na żywo. Dzień dobry wszystkim, czy dobry wieczór. Tutaj Adrianna Skorus z Moniką Kiedą, moją gwiazdą wieczoru <laughs> w ramach, w ramach, w ramach cyklu Lifestyle Heroes.
Gwiezdą.
Dzisiejszy temat to tysiąc razy nie jest trudne. Ha. Powiedz, Monika, ile razy dostałaś nie od kogoś?
Uh, dostaję całe życie i, i do dziś dostaję nie. Więc setki razy, nawet nie zliczyłam.
Jak to trudne jest, jak myślisz, dla kogoś, kto na początku swojej kariery jest i coś tam zaczyna robić i otrzymuje nie, nie. Chyba znacznie częściej to otrzymuje to nie, bo jeszcze nie jest taki wyrobiony, no nie?
No, to jest trudne, trudne dla osób, które spodziewają się szybkiego rezultatu i tak naprawdę ludzie nie patrzą na drogę, która go jakby wiedzie do celu, tylko skupiają się na tu i teraz, już by chcieli tu, natychmiast, są bardzo niecierpliwi. Ja wiem po sobie, najtrudniejsze w tym biznesie jest to, żeby człowiek wierzył w siebie, ale był też cierpliwy, nie? I to nie, to ja sobie kiedyś tak to zobrazowałam, że to jest tak, jak ludzie szukają samorodków złota, nie? I, i przesiewają miliony ton piasku, ziarenek i tak dalej, żeby znaleźć ten mały samorodek. Ja sobie powiedziałam, że to jest tak samo z ludźmi, że idę praktycznie do każdego, bo jak się nieraz nie spodziewam odpowiedzi nie, to się zaskakuję. Więc chyba właśnie ta cierpliwość i, i ta wiara w siebie jest najważniejsza.
A co byś powiedziała takim ludziom, którzy właśnie załamują się po dziesiątym nie?
No ale to jest do przepracowania. Ja bym powiedziała, żeby, żeby przypomnieli sobie, po co to robią, bo tak naprawdę ten cel, który mamy w głowie, mamy zapisany też, to jest ten motor do napędu, nie? Że nawet jakby się kiedyś nie chciało, to sobie wyobrażałam, gdzie będę za pół roku. No i zaczęło mi się <laughs> chcieć od razu. No na pewno nowe osoby nie mogą oczekiwać rezultatu po miesiącu. Dać sobie czas. Ja mówię nawet ludziom z zespołu pół roku, cztery miesiące. I robić to, nie patrzeć na efekty. Spotkanie za spotkaniem, rozmowa za rozmową.
Ty mi powiedziałaś ostatnio właśnie, dlaczego ludzie nie akceptują, czy tam jakoś rezygnują bardzo często z network marketingu. Czy to nie jest główny powód tego, że zderzają się często z taką ścianą, że bez przerwy otrzymują nie, gdzieś tam krążą, nie wiedzą, jak to zrobić? Czy to nie jest właśnie ten główny powód?
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest jeden z głównych, masz rację.
Wiesz, tylko że no, ludzie, no mówię, tak jak powiedziałam, są niecierpliwi, ale nie, tu w tym biznesie to nie jest maraton, to nie jest sprint, to jest maraton, nie? Ja zawsze to powtarzam, powoli, ale naprawdę na, nie na glinianych nogach, na stabilnych podporach, spokojnie, systematycznie. Kto ma być z nami, to będzie. Może po coś ta osoba odmawia, albo po coś ktoś się do nas dołącza, nie? I tak naprawdę, co ja mogę powiedzieć jeszcze człowiekowi, który poddaje się? No kurczę, po coś my to robimy. Że tak naprawdę to, co później jest jakby efektem tego, tej cierpliwości, tej codziennej pracy, to są pieniądze. Ogromne, bo, bo ludzie sobie nie zdają sprawy, jak ogromne pieniądze ludzie zarabiają w marketingu. Nawet nie będąc, nawet nie, nie próbując w ogóle dołączyć, nie wierzą w to. Tylko mówię właśnie, że wiesz, że to nie, nie, nie jest po coś, bo tak naprawdę nas przygotowywuje na później pracę z zespołem, nie? Więc musimy, musimy być twardzielkami tak naprawdę. No i później konsekwencją tego jest kasa.
A nie jest też tak, że to nie otrzymujemy szybciej, częściej może o tak, właśnie z tego powodu, że mało razy pytamy ludzi, bo jeżeli praktykujesz, jeżeli robisz, jeżeli codziennie próbujesz w jakiś inny sposób z ludźmi porozmawiać, żeby może następnym razem nie dostać nie, tylko coś zmodyfikować w tej swojej gadce, <laughs> to może to, wiesz, by polepszyło sytuację.
I masz rację znowu po raz kolejny. Wiesz, no, ale to też zależy, w jaki sposób, jak my w to wierzymy. Czy my wierzymy w ten biznes, czy my jesteśmy przekonani. Bo sorry, ale jak ja bym nie wiedziała, o czym gadam, albo nie wiem, nie, nie, nie testowałabym na własnej skórze jeszcze wtedy w tamtej firmie, to sorry, ale ludzie to czują. Jak, jak wiesz, jak nie, jak, znaczy nie wiesz, o czym mówisz, <laughs> ludzie to wyczuwają naprawdę. I myślę, że tak naprawdę to najpierw ja muszę być przekonana, nie robić nic na siłę, tylko robić to z pasją.
Mhm.
Serio. I tu jest jeszcze cały clue, bo ja pamiętam w pierwszej firmie wszystko robiłam na emocjach, na entuzjazmie. Ja dobrze nie znałam wtedy produktów, a ludzie tak naprawdę mówili mi, że albo mnie obserwowali, gestykulację, albo w ogóle tą, tą moją energię. Oni nawet nie, nie wiedzieli, co ja mówię, nie pamiętali, ale chcieli tak jak ja. Kurde, Monia, ty masz taką energię, jesteś tak pozytywna. No bo ja wiedziałam, jaki mam cel e, i miałam cały czas z tyłu głowy to, nie?
To przyciąga jednak, no nie? Jednak nastawienie do tego. Chyba to jest najważniejsze.
Ale oczywiście, zobacz, i zobacz teraz tak, Adusia, jeszcze. Jeśli człowiek mówi, e, że mm, nie da rady, to ma rację. Ale jeśli mówi, że da radę, to też ma rację, bo to jest nasze nastawienie. Jeśli my z góry założymy pesymistyczne jakieś, e, jakieś wiesz, sytuacje, nastawimy się negatywnie i będziemy od samego początku narzekać, no to sorry, nasz umysł wygra, jak zwykle, nie?
Więc prze-, przekonanie do biznesu, wiara w to, i, ale przede wszystkim i wiara w siebie, nie? Że ja dam radę. Bo jak ja mówię, że nie dam rady, to co ci powiedziałam, to po co ja mam iść do takiego człowieka? Przecież on to będzie czuł. Tą energię tak czuć, że ludzie sobie nawet sprawę nie zdają z tego.
Wiesz co, jeszcze też takie coś radzili, e, często tym, tym nowym ludziom, że jak usłyszysz tak, po iluś tam nie, to po prostu idź za ciosem i leć z następnymi osobami, bo wtedy <laughs> czujesz tą energię właśnie, nie?
Tak, ale na przykład ludzie też na początku mówią, kurde, y, wszyscy mi odmawiają. A ile zrobiłeś, czy tam zrobiłaś spotkań? No nie wiem, pięć. No to jak wszyscy? Zrób sto spotkań, jeśli te sto osób ci odmówi, to wtedy możemy pogadać, poanalizować, co robisz nie tak, nie?
Tak, dokładnie.
Ale nie po pięciu. Ludzie się poddają, no mówię, dziś idą na spotkanie, czy tam mają Zoom i, i chcą od razu efektów.
Bo oni myślą, że to tak, wiesz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i już będzie, nie?
Ale dokładnie tak. Ten biznes jest bardzo prosty, bardzo, ale jedynie trudne jest to, że my musimy naprawdę się zmienić, przepracować w sobie mnóstwo rzeczy, to jest ten samorozwój, ale też jest cudny, bo to jest praca z ludźmi. To jest najlepsze, co może być. Znajomości, przyjaźnie, wiesz, te relacje, nie jesteś sama nigdy. Tak naprawdę bierzesz telefon i możesz sobie wybrać, do kogo dzisiaj, do kogo teraz, kogo naładować energią albo od kogo ja potrzebuję, bo też, też tak jest. To nie jest tylko, wiesz, że jest cudownie sielaneczka i Monika z uśmiechem na twarzy ma ochotę jechać. Nieraz mi się nie chce, ale to jest normalne, nie? Tylko się zastanawiam, na przykład rozmawiałam ostatnio z, kole-, z dziewczyną z, Biedro-, z Dino i one tam pracują mnóstwo godzin, mają krótką przerwę, chyba piętnastominutową.
Monika, po... No.
Zima, nie zima, one muszą rano wstawać i pędzić. Nieważne, że boli je głowa, czy nie wiem, tyłek, czy cokolwiek, nie? Po prostu muszą iść. A tutaj my jakby w tej branży sobie wy-, wynajdujemy jakieś zajęcia i tak dalej. Dzisiaj nie, bo, no, bo, bo nie, no nie, no jutro, może jutro, no i, i tak jak my pracujemy, taką dostajemy kasę za to.
No, dokładnie. Jak masz taki cel, masz, masz energię w tym wszystkim, masz jakby chęć.
Ojej. Ja znowu mam energię, bo rozmawiamy o tym. Znowu mi podniosłeś tą energię, wiesz?
Ja widzę właśnie, jak ty się uśmiechasz, jakby normalnie była zwierzęciem zoomowo-live'owym już teraz.
Boże, mówię ci, ja, ja, Ada, jeszcze ci powiem jedną rzecz, że jak rozmawiałam w pierwszej firmie o produktach, no okej, no rozmawiałam, ale jak mówiłam o planie, o zarobkach, to ja się tak odpalałam, ja miałam ciśnienie z dwieście, ja już miałam gęsią skórkę, ja to po prostu kocham, ja uwielbiam e, takie <laughs> spotkania, takie sytuacje, gadać o planie marketingowym, niekoniecznie o produkcie, nie? Ale o tym, co firma oferuje, za co i tak dalej.
<laughs> Najważniejsze chyba mieć uwagę.
No i zobacz, już, już umysł, już umysł jakby dostał y, sygnały, że, że jestem tak nastawiona i jestem w tym momencie, to mam taką energię, że przez cały dzień nie miałam takiej.
To jest też, widzisz, to jest też takie wyrobienie się, bo ty jednak, e, jakąś tam ilość ludzi przerobiłaś w swoim życiu, em, ileś tam tych, e, z tymi ludźmi, e, prze, prze, przegadałaś różnych sytuacji, tak? Więc dla ciebie to jest może teraz taka bułka z masłem, takie pstryk, taki przycisk, o, Monika wchodzi na odpowiednie tory, nie? A ci wszyscy tacy młodzi, tacy, wiesz, tacy jeszcze niedoświadczeni, nieopierzeni network marketerzy, co by teraz, jak to powiedzieć, a jak ja mam do tych ludzi powiedzieć? Ja mówię, mów zwyczajnie, bądź sobą po prostu, nie udawaj nikogo.
M-, mów tak, żebyś nie musiała pamiętać, co komu mówisz, czyli szczerze. Ludzie muszą ciebie kupić szczerą, prawdziwą, nieudawaną. No ja nie umiem, ja, ja, no ja bym nie umiała, no sorry. I zobacz, i właśnie jak ludzie mówią, jak mam iść do człowieka, jak rozmawiać? Idź tak, jakbyś ty chciał, żeby on z tobą rozmawiał. Mów w ten sam sposób, czyli jaki? Jaki byś chciała, żeby do ciebie w, w jaki sposób człowiek mówił? No szczerze, szczerze, jak człowiek z człowiekiem, nie jakieś gierki, wiesz, nie wiadomo, o, e, że, że jacy my nie jesteśmy.
Tak.
Wszyscy jesteśmy tacy sami. To jest tylko kwestia podjęcia decyzji i zaczęcia, i zaczęcia tego robić, nie?
Mhm. Dokładnie tak. Ludzie będą przyciągać, e, jakby będziesz sama przyciągać, e, do siebie ludzi jak magnes tym, co ty emanujesz, więc takich ludzi będziesz miała wokół siebie, więc jeżeli będziesz udawać, to też przyjdą do ciebie udawacze, no nie?
Tak.
<laughs>
No to ja dziękuję, naprawdę, nie chcę. Ale zobacz, ale tak jak my, tak jak my się przyciągnęłyśmy, yy, od razu, prawda?
Więc bądźmy sobą.
Od pierwszej, yy, pierwszego zdania, później od pierwszej rozmowy telefonicznej, pierwszej minuty rozmowy, to już jedna przed drugą, jakbyśmy się znały naprawdę wieki.
No bo to tak jest, no jak te same fale lecą, to wiesz, to potem się człowiek zna, jakby właśnie się znał wieki. <laughs>
Tak, ty zaczynasz coś mówić, nie musisz kończyć, bo ja już wiem, jaka, jakie będzie zakończenie, bo ja mam to samo, nie?
<laughs> Dobrze, dziękuję Ci bardzo dzisiaj, myślę.
Wiesz co, jeszcze sobie tak pomyślałam.
Na zakończenie może jakaś jedna myśl jeszcze, takie przesłanie, ile razy nie, czy tysiąc razy, czy dziesięć tysięcy razy.
Proszę.
Ja myślę, że w ciągu tych stu razy nawet jakby ktoś przerobił, to i tak znajdzie się parę osób, które powiedzą tak.
Ależ oczywiście i to jest szukanie tych samorodków i, i na tym polega ta praca, nie?
Mhm.
Ja, ja mam takie hasło swoje, uwielbiam je, nie poddam się, dopóki nie wygram. I zrobi, zrobi, założyłam się z sobą, zrobiłam sobie taki pakt, umowę ze samą sobą i no i trzymam się. Nie poddam się, dopóki nie wygram.
I tak trzymamy. <laughs> Do przodu.
Tak jest.
Dziękuję bardzo wszystkim. Dziękuję Tobie, Monika, za, e, moją tutaj, e, gościnę, że mogłaś tutaj przyjść, e, i podzielić się swoim doświadczeniem network marketerki. I
Dziękuję za zaproszenie, kochana.
myślę, że znowu będziemy się tam w przyszłości jakoś, e, widzieć i, i kolejne rzeczy przekażemy dla potomności.
No mam nadzieję.
<laughs>
Jak mnie znalazłaś, to teraz mi się ty nie możesz zgubić, wiesz o tym. Dziękuję.
Będzie dobrze. Dziękuję bardzo wszystkim. Do zobaczenia. Pa, pa.
Do zobaczenia, pa, pa.